Nie popełniaj tego błędu podczas robienia porządku. Myjesz okna, porządkujesz ubrania, odkurzasz zakamarki, skupiasz się na tym, co zewnętrzne. Bałagan, który jest wokół ciebie, najpierw powstał w twoim umyśle, bo to, co jest na zewnątrz ciebie, ma swój początek w twoim umyśle. Dlatego pytam cię dzisiaj, co z porządkami w umyśle? Dzisiaj zdradzę ci sekret, dzięki któremu możesz odzyskać stracone lata, dlatego że ten chaos, który często panuje w twoim domu, chaos w relacjach, chaos w finansach, chaos w zdrowiu, to wszystko zaczęło się w twojej głowie. Prawdziwy bałagan to nie jest kurz, to nie jest nieuporządkowany dom, to nie jest sterta naczyń niepozmywanych. Prawdziwy bałagan to myśli, które wracają do ciebie jak bumerang. Myśli typu: jestem niewystarczająca, znowu mi się nie uda, muszę zasłużyć na miłość. To są głosy, które mówią ci, jak masz żyć. Ale to nie jesteś ty. To są twoje programy mentalne. Ty posiadasz swój umysł, jesteś właścicielem swojego umysłu. Posiadasz też swoje ciało, jesteś właścicielem swojego ciała i ty decydujesz o tym, co utrzymujesz w swoim umyśle. Ty decydujesz o tym, jakie myśli w swoim umyśle zostawiasz. Więc głosy, które mówią ci o tym, jak masz żyć, to nie są twoje głosy. Weź za to odpowiedzialność i czas na zmiany. Chodzi o to, żeby zmienić te programy mentalne, które ty rozpoznajesz jako myśli, żeby dotrzeć do tego, że one powstały lata temu, często w twoim dzieciństwie i okazuje się, że do dzisiaj rządzą tobą, twoimi relacjami, twoimi finansami, twoim zdrowiem. Wiesz, co jest w tym najtrudniejsze? Że nawet nie zdajesz sobie sprawy, że te programy istnieją, nie jesteś ich świadoma, nie wiesz tego, nie masz dotarcia bezpośredniego do tego, co rządzi twoim życiem. Po prostu działasz automatycznie. Ale co to znaczy działać z automatu? To znaczy, że robisz rzeczy bez refleksji. Robisz to, czego nie chcesz. Masz tak, że zaplanowałaś sobie gimnastykę, zaplanowałaś sobie dietę, zaplanowałaś sobie posprzątanie domu i wciąż to odkładasz. Okazuje się, że nie działasz na podstawie tego, co zaplanowałaś, ale działasz w oparciu o programy, które rządzą tobą, tak jakby ktoś sterował twoim umysłem poza tobą. Mówisz na przykład, tak komuś, chociaż w środku czujesz nie. Poświęcasz się dla innych, ale nigdy nie prosisz o pomoc. Rezygnujesz z odpoczynku, bo musisz się jeszcze bardziej postarać. To są właśnie programy. Program muszę być silna, muszę udowodnić swoją wartość. Program, który każe ci zawsze stawiać innych ponad tobą. Najpierw inni, potem ja. I dopóki nie rozpoznasz, że to te programy sterują twoim życiem, że to coś, ktoś myśli za ciebie i że to nie jesteś prawdziwa ty, to nie masz nad tym żadnej kontroli. Bo co z tego, że posprzątasz szafę, jak wciąż jesteś bezsilna. Ale dobra wiadomość jest taka, tak samo jak sprzątasz dom, możesz posprzątać swój umysł. Krok po kroku, świadomie i skutecznie. Pewnie zaraz mi powiesz, dobrze Aniu, ale jak to zrobić? Powiem Ci, jaki może być pierwszy krok. Pierwszy krok to rozpoznać, które myśli utrzymujesz w swojej głowie, a które cię nie wspierają, które są dla ciebie po prostu echem bolesnej przeszłości. Podam ci przykład. Boisz się występów publicznych. Idziesz do pracy i masz wobec zespołu powiedzieć kilka zdań, a ty czujesz swoje nogi tak, jakby były z waty. Głos tutaj zaczyna drżeć. Wiesz, dlaczego tak jest? Bo być może jako dziecko byłaś zawstydzana. A teraz myślisz, że ja jestem taką szarą myszką, nie będę się wychylać, nie będę się pchać na scenę, po prostu pozostanę w tym miejscu, w ukryciu, tak żeby nikt mnie nie widział. Albo inny przykład. Nie umiesz odpoczywać? To będąc małą dziewczynką mogłaś słyszeć, że relaks to lenistwo i dzisiaj pracujesz kosztem siebie, a w tle gra przekonanie: moja wartość zależy od statusu i ilości pieniędzy na koncie. Moja wartość zależy od tego, co robię. Moja wartość to ilość wykonanych zadań. To, o czym powiedziałam przed chwilą, to nie są przypadkowe myśli. To są myśli zapisane jako programy mentalne. I jeśli ty nie rozpoznasz tych programów, nie możesz ich zmienić. Dlatego stworzyłam dla ciebie nowy kurs, kurs transformacji, 7 kroków od bezsilności do sprawczości. Uczę w tym kursie, jak znaleźć konkretne programy mentalne i zacząć je świadomie zastępować tymi, które cię wspierają. Ale o kursie jeszcze ci opowiem. Teraz posłuchaj, co zmienia się w tobie, gdy robisz porządek w umyśle. Kiedy rozpoznajesz program, to tak jakbyś zapaliła światło w ciemnym pokoju. Nagle widzisz, że myśl nie jestem wystarczająca, to nie jest prawda.
To tylko echo zdań słyszanych w dzieciństwie. I w końcu przestajesz się obwiniać za każdy błąd, nawet ten najdrobniejszy błąd. Przestajesz się tłumaczyć, przestajesz pytać siebie, co ze mną jest nie tak, a zaczynasz zadawać inne pytania. Pytania w stylu, czego ja naprawdę chcę? Co jest dla mnie ważne? Co mi służy? Jak ja chcę, żeby wyglądało moje życie? Co chcę zrobić? Zrobić dla innych? Jak chcę żyć? I to jest właśnie Twoja rewolucja. Prawdziwy przewrót kopernikański, który zaczyna się od posprzątania Twojego wnętrza. Teraz jest genialny czas na zmiany. Przede wszystkim na te zmiany, które nastąpią w tobie, bo kiedy zrobisz miejsce na nowe, wszystko inne zacznie się układać. Jeśli chcesz odzyskać wpływ na swoje życie, wyjść z systemu przetrwania i zacząć cieszyć się życiem, zapraszam Cię do kursu transformacji. 7 kroków. Zrobisz je razem ze mną. 7 kroków od bezsilności do sprawczości. W kursie uczę tego, jak rozpoznać mentalny bałagan, jak się go pozbyć, a potem jak zbudować nową tożsamość. To nie jest zbiór teorii, które są bezużyteczne, ale to jest zbiór praktycznych rad, praktycznych kroków po to, żeby doprowadzić do zmiany tożsamości. To narodziny nowej ciebie. W kursie krok po kroku, z czułością, ale konkretnie rozpoznasz swoje główne mentalne programy. Nauczysz się, jak je rozbrajać. Zbudujesz nowe przekonania oparte na prawdzie o sobie. Zrób pierwszy krok. Przestań się wreszcie chować. Wróć do siebie, pokaż światu, jak wspaniała jesteś. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dołącz do mnie, razem ze mną zacznij transformację Twojego życia.